Dzień dobry, szanowni państwo, witamy na konferencji prasowej Konfederacji. Temat dzisiaj szalenie istotny z punktu widzenia gospodarczego, społecznego, narastających problemów gospodarczo-społecznych, z którymi już teraz widzimy, że mamy do czynienia i będziemy mieli do czynienia niestety w przyszłości, jeśli dalej rząd PiS będzie taką politykę prowadził. sześćset dziewięćdziesiąt jeden tysięcy dzieci skorzysta z programu pięćset plus, sześćset dziewięćdziesiąt jeden tysięcy dzieci uchodźców, dzieci ukraińskich, którym ten program się należy. Przy czterdziestu jeden miliardach złotych rocznie dla kosztu programu pięćset plus dla dzieci polskich, dodatkowe prawie siedemset tysięcy beneficjentów tego programu, to jest dodatkowe cztery miliardy złotych rocznie na sam program pięćset plus, a przecież pamiętajmy, że w ramach pakietów socjalnych, które zapewnił polski rząd uchodźcom, mamy jeszcze trzysta plus, rodzinny kapitał opiekuńczy, czterysta złotych na pobyt dziecka w żłobku oraz jednorazowe świadczenie trzysta złotych. To jest cały pakiet programów socjalnych, które zapewniają polscy podatnicy uchodźcom z Ukrainy. Koszty są obciążeniem dla nas wszystkich, obciążeniem finansowym. Przy tych obciążeniach finansowych, które przecież mamy już teraz. Szalejąca inflacja, która napędza drożyznę, problemy milionów Polaków, kredytobiorców, którzy odczuwają wzrost rat kredytów, kolejne podatki, które uderzają w polskich przedsiębiorców, cały czas pokłosie lockdownu, upadku wielu firm i problemów dla, dla niejednego przedsiębiorcy polskiego, tego bezprawia, które przez dwa lata prowadził polski rząd, rząd PiS, a teraz jeszcze koszt utrzymywania programów socjalnych dla Ukraińców. To jest poważne obciążenie finansowe, które będzie z tygodnia na tydzień, z miesiąca na miesiąc coraz bardziej odczuwalne dla polskich podatników. My jako Konfederacja nie mówimy, iż mamy nie przyjmować uchodźców do Polski, nie negujemy potrzeby wsparcia, natomiast zadajemy bardzo poważne pytanie, czy to jest odpowiednia forma wsparcia, czy zapewnienie szeregu pro-, programów socjalnych, które będą raczej zachęcały do pozostania w Polsce nawet po zakończeniu wojny i życia na koszt polskiego podatnika, czy to jest dobra droga przy tych wszystkich problemach, które mamy już obecnie, czy nie należy z tej drogi jak najszybciej zejść i zacząć myśleć o tym, by ratować gospodarkę Polski. Oddaję głos mecenasowi Michałowi Wawerowi.
Szanowni Państwo, obejmowanie cudzoziemców systemem polskich świadczeń socjalnych to jest działalność, która przynosi bardzo niewiele korzyści, za to generuje ogromne koszty. Koszty nie tylko samych świadczeń socjalnych, koszty również administracyjne związane z koniecznością drobiazgowego kontrolowania beneficjentów każdego z tych programów. Nie trudno sobie przecież wyobrazić sytuację, w której ktoś, obywatel Ukrainy, który przyjechał, tutaj uzyskał pięćset plus, uzyskał inne świadczenia, w momencie, kiedy wróci do, na Ukrainę, czy w momencie, kiedy pojedzie dalej do Europy Zachodniej, zapomni o poinformowaniu Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, że opuszcza terytorium Polski. Takie sprawy wymagają drobiazgowej kontroli, dlatego zadajemy dzisiaj w formie interpelacji do ministra rodziny i polityki społecznej, zadajemy pytanie, czy ministerstwo, czy ZUS jest w stanie rzeczywiście kontrolować, kto z beneficjentów programu pięćset plus spośród obywateli Ukrainy przebywa nadal w Polsce, kto opuścił terytorium Polski, czy Straż Graniczna przekazuje do zusu informacje o tym, którzy obywatele Ukrainy opuszczają Polskę. I prosimy także o informację, w, czy jeżeli istnieją jakiekolwiek mechanizmy kontroli, to jaka jest ich skuteczność. Skuteczność mierzona w liczbie decyzji o odebraniu prawa do świadczenia wychowawczego pięćset plus. To jest to, na czym powinno się państwo polskie dzisiaj mocno skupić. To jest problem, który wyszedł na pierwszy plan, problem prawidłowości, prawidłowości wypłaty świadczeń. Problem, który oczywiście rząd PiS sam sobie wygenerował, dlatego że w pierwszej kolejności te programy nigdy nie powinny obejmować uchodźców, obywateli innych krajów. W tej chwili trzeba się przyjrzeć kontroli, przyjrzeć zdolności panowania nad tym, żeby pieniądze, jeżeli już mają płynąć do obywateli Ukrainy, to żeby płynęły do tych obywateli Ukrainy, którzy rzeczywiście są w Polsce, a nie żeby polscy podatnicy płacili na świadczenia socjalne dla osób, które dawno terytorium Polski opuściły. Bardzo proszę o zabranie głosu posła Grzegorza Brauna.
Szczęść Boże. Wszystkim, wszystkim, przede wszystkim jednak naszym rodakom. Jesteśmy w Polsce, to jest polski, na razie jeszcze mimo pewnych korekt w emblematyce zewnętrznej polski Sejm i żadne prawo, a w szczególności konstytucja, nie tylko nie nakazuje, ale uwaga, nie uprawnia władz Rzeczypospolitej Polskiej do tego, żeby zajmowały się wszystkimi biedami tego świata. Żeby wszystkie nieszczęścia doczesne brał na siebie rząd Rzeczypospolitej Polskiej, rzecz jasna, nie z własnych pieniędzy, których nie ma, tylko z pieniędzy polskich podatników.
I jak Państwo słyszycie, moi koledzy tutaj są niezwykle mili, liberalni i życzliwi w tonie, z sercem na dłoni. Ja być może, ja być może bardziej zdążyłem zgorzknieć w ciągu tych ostatnich trzech miesięcy i powtórzę, to już nie jest pomoc wdowom, sierotom, uchodźcom wojennym. To jest stymulowanie uchodźstwa, migracji. To jest w istocie wielka, idąca już w miliony operacja przesiedlenia ludności i osobiście zgłaszam po raz kolejny, nie pierwszy, obawiam się, że nie ostatni, stanowcze weto w tej sprawie. Rząd Rzeczypospolitej Polskiej jest od zajmowania się dobrostanem, dobrobytem, bezpieczeństwem, także socjalnym Polaków, polskich obywateli. Polska przede wszystkim dla Polaków. Ani, jak wspomniałem, konstytucja, ani też, uwaga, katolicka tradycyjnie pojmowana doktryna hierarchii obowiązków, obowiązków stanu, porządek miłosierdzia nie nakazuje, a wręcz przeciwnie, a wręcz przeciwnie, zabrania wykraczania poza granice zdrowego rozsądku. Te granice zdrowego rozsądku zostały tu już dawno przekroczone. Oficjalnie to tak zwane uchodźstwo wojenne dobija już trzy i pół miliona, a zatem osadnictwo ukraińskie na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej, oczywiście zmienne w czasie i przestrzeni, licząc to, co wcześniej zdążyło się już wydarzyć, to jest już, kto wie, może pięć, może i więcej milionów ludzi. I nie ma mowy o tym, żeby Konfederacja akceptowała rozdawnictwo na koszt Polaków, którzy od lat, od pokoleń przecież przymuszeni do partycypacji w tym systemie socjalnym, którego skądinąd w ogóle nie pochwalamy, ale ci Polacy, którzy w tym systemie funkcjonowali, przynajmniej na niego łożyli. Nie zgadzamy się na to, żeby pod pre- rozmaitymi pretekstami, pod pretekstami, które apelują do sentymentów, które oparte są na dezinformacji, państwo polskie zajmowało się w pierwszej czy którejkolwiek kolejności sprawami innych, innych narodów, innych obywateli niż obywatele Rzeczypospolitej Polskiej. Dziękujemy za uwagę. Czy są uwagi? Czy są pytania? Nie widać, nie słychać. Dżentelmeni o faktach nie dyskutują. Do zobaczenia.